Słuchajcie, wielu z nas, was i nas i tak dalej yy, ma w takim stanie amortyzator ze sprężyną. Chciałbym go odnowić. I jest taki teraz temat, że przydałby się ściągacz. Patrzyłem, są ściągacze. Kosztują ponad dwie stówy. Ale znalazłem też za siedemdziesiąt taki oto ściągacz. I dzisiaj będę chciał zobaczyć, czy, czy to w ogóle się do czegokolwiek nadaje. I czy dzięki niemu rozbiorę sobie taki amorek. Tutaj mamy, prawda, jakieś tam jedno ucho, jakieś śruby, jakiś uchwycik, drugie ucho. Do tego dopasowałem sobie już dwie śruby, bo niestety ich w zestawie nie ma. Śruby się tu daje tutaj. To jest jakieś tam siedemdziesiąt złotych kosztowało. Made in. No wiadomo. Wiadomo, w czym rzecz. Dobra. Teraz co? Patrząc na to wszystko, to pewnie to w to się wkręca. A to w to. A to zakładamy sobie o tutaj. To zakładamy sobie tutaj. A, od razu wam mówię, że, że jak przyszło, to było za wąskie. Było za wąskie i musiałem to rozszerzyć. Dobra. Zaraz go poskręcam i, po-, i zobaczymy, czy to działa. Dobra. Do całej operacji przyda się też wam dwunastka i trzynastka. Tu dwunastka, tu trzynastka do kontrowania. A tu do chyba ściskania. Też dwunastka. Tak jak mówiłem właśnie. To zakładamy w ten sposób. I mam zabezpieczenie tu u góry, więc sobie ścis-, ścisnę to do dołu. Dobra, a zaraz sobie to jeszcze poskładam do końca i, i próba. No i dobra. Poskręcałem. Nawet pasują te, te łapki. Widać, że tak dosyć, dosyć, dosyć wchodzą. I dobra. Ja sobie będę kręcił, a wy obserwujcie, czy to się zluzuje, czy to się nie zluzuje. Trochę jedno, trochę drugie. Czy ta, prawda, chińska jakość ma w ogóle tutaj prawo bytu, ale już widzę, że chyba, chyba, chyba da radę. No mi się trochę tam poruszyło mi się to. Na razie w łeb nie dostałem.
Nic się bardzo nie dzieje takiego, żeby trzeba było uciekać. Może to trzeba było w kasku robić. W końcu jak sprężyna jebnie, to nie ma żartów. Swoją drogą to się chyba na razie nie wygina po moim rozszerzeniu. No dobra, kręcim dalej. Trochę z jednej, trochę z drugiej. Nie, ruszyło. Powiem wam, że zdaję egzamin. Zobaczcie, widzicie? Mogę już sobie zabezpieczenie wyjąć. O, rusza się zabezpieczenie. Tu też już się rusza, więc patrząc po tym, ile jeszcze tu mam gwintu, to mogę ją nieźle ścisnąć i sobie to wyjąć bez problemu. Dobra, docisnę do końca i widzimy się. Także jak coś, to tam za siedem dyszek to polecam. Można sobie właśnie zamówić, kupić i cieszyć się. Bo teraz tak, ja sobie sprężynkę dam do piaskowania, pomaluję na czerwono, a amorek oczyszczę, pomaluję na czarno i będę miał jak nowy. No tylko mówię, że szkoda, że to nie jest szersze. Żeby to było szersze, będzie pasować do wielu motocykli, kładów. Natomiast takie wąskie, no to ogranicza nam to w dużym stopniu zabawę. No ale na, na podług tego to można sobie szybciutko, mając dwa płaskowniki, zrobić dużo większy taki ściągacz, bo wiadomo, że gdzieniegdzie końcówka amortyzatora jest dużo szersza. Ale ogólnie spoko. Poogarniam sobie wszystko, poskładam, będzie jak nowe. Do następnego, hejo.